Witam w moich skromnych progach. Poćwiczmy odrobinę. Ha, wygląda ciekawie. Powinniśmy to zrobić po kolei. Jeśli chcesz, żebym skoczyła, wybierz kierunek i naciśnij przycisk skoku. Świetny skok, udało się. Mogę dotrzeć do wysoko położonych miejsc, wspinając się po niektórych powierzchniach. Po prostu naciśnij przycisk skoku, wskazując odpowiednią powierzchnię. W wąskich przejściach automatycznie przecisnę się przez szczelinę. Wow, imponujące. Ciekawe, gdzie jest Winston z moją mrożoną herbatą. Rachunek z wiadomością od Winstona. Panno Croft, oto faktura, którą ślusarz wystawił za ostatnie naprawy w chłodni. Miejmy nadzieję, że tym sposobem unikniemy kolejnych nieprzyjemności. Winston. Przeprosiny od renowatora. Panno Croft, po ponownym porównaniu oryginalnych dokumentów oraz planów, na podstawie których przeprowadzono pracę, odkryliśmy, że pierwotny projekt został wymierzony w stopach, zaś plan został sporządzony w metrach. To dlatego pani kuchnia jest tak nieproporcjonalnie duża. Zapewniam, że podejmiemy kroki, by naprostować tę pomyłkę. Podejdź do białej linii. Nie spadnę, obiecuję. Muszę jakoś otworzyć tę bramę, która blokuje stelę. A, tak, teraz pamiętam. I voilà. Ah, powietrze. Gdy naciśniesz przycisk przewrotu, wykonam przewrót. Przepraszam za stan tego pomieszczenia. Nie było odnawiane od dwudziestu lat. Trzymając się krawędzi, naciśnij w lewo lub prawo, by się przesuwać.
Wiadomość od mojego wykonawcy. W końcu się udało. Tak miało być. Muszę powiedzieć, że to był najciekawszy projekt w całej mojej karierze. Przypomniały mi się stare książki Enid Blyton, które czytałem jako dziecko, gdzie wszędzie były tajne przejścia. Nie wiem, co chce pani ukryć pod tymi schodami, ale na pewno dochowam tajemnicy. Henry D. Rozmaite notatki. Patrząc na te dokumenty, nie mogę się oprzeć wrażeniu, że zrobiłam tak wiele w tak krótkim czasie. Ciekawe, co dalej. List od Reyes. Cześć, Laro. Chciałam ci tylko napisać, jak się sprawy mają. Alisha zaczęła naukę na uniwersytecie i studiuje psychologię, ale więcej czasu spędza na pisaniu piosenek przy pianinie. Ma wielki talent, choć nie wiem skąd. Warsztat ma się dobrze, gromadzę coraz większą grupę stałych klientów. Jeden z nich zaczął coś przebąkiwać, że może byśmy się umówili, ale to gliniarz, więc sama nie wiem. Alisha uważa, że jest całkiem przystojny, a dobrze wiesz, że ona jest jeszcze bardziej uparta ode mnie. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko dobrze. Wiem, że nie lubisz pisać, więc nie musisz się śpieszyć z odpowiedzią. Joss. List od Johna i Abby. Cześć, Laro. Jeśli zdziwił cię widok nowej maszyny w garażu, wiedz, że to prezent ode mnie i Abby. Wybrałem go osobiście, bo wiem, czym lubisz jeździć. Abby musiała rzecz jasna spędzić trochę czasu nad silnikiem, żeby był mocniejszy. Ale cóż mogę rzec, ja i Abby tworzymy zgrany zespół. Dzięki za wszystko. Johna. Wiadomość od Sofii. Laro, pomyślałam, że zechcesz poznać najnowsze wieści z doliny. Wielu z nas trudno przywyknąć do życia bez boskiego źródła, ale znaleźliśmy nowy cel w poszerzaniu naszej wiedzy i zdolności. W pierwszej kolejności postawiliśmy na agrokulturę, w czym pomogło nam nasze zdyscyplinowanie. Nasze uprawy i hodowle mają się doskonale. Wiele osób, w tym ja, zaczęło odkrywać i wykorzystywać nowoczesną technologię. Uczę się pilotować śmigłowiec. Uczucie latania jest niesamowite. Mam nadzieję, że ty również miewasz się dobrze. Sofia. Kartka pocztowa od Korianki. Laro. Pozdrowienia z Argentyny. Abigail zgodziła się mnie tu przywieźć po tym, jak wróciłam z nią do Kuguakiaku. Jedna z naszych rozmów zeszła na temat śniegu i chciałam go zobaczyć na własne oczy, więc ona zasugerowała Tierra del Fuego. A teraz przeżyłam swoją pierwszą burzę śnieżną. Jestem pewna, że nigdy nie znudzi mi się odkrywanie cudów tego świata. Korianka.